Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i witamy w kolejnym programie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy dojdzie wreszcie do tego porozumienia w kwestii pokoju na Ukrainie, ale zamia-, za, zanim podejmiemy ten temat i co tak naprawdę się dzieje i co wiemy, bo niewiele wiemy, pan Andrzej Duda chce broni atomowej w Polsce. Znowu. I znowu naraża się na swego rodzaju, <laughs> nie wiem jak to określić, odrzucenie medialne? Czy sam pomysł jest dobry? Właśnie o tym chciałem dzisiaj też również porozmawiać. Doktor Michał Krupa jest moim gościem w połączeniu internetowym. Witam serdecznie, panie doktorze.
Dobry wieczór, witam pana redaktora.
Zanim przejdziemy do rozmowy, chciałem tylko poprosić o subskrypcję, o lajkowanie, udostępnienie, powielanie tego materiału dalej. Zapraszam również do wsparcia finansowego. Wszystkie linki są w opisie tego materiału, do czego bardzo zachęcam i z góry dziękuję. Panie doktorze, nuclear sharing to, to jest to, że, że państwa NATO, niektóre państwa NATO, NATO na swoim terenie mają rozlokowane, ma rozlokowaną broń atomową. Andrzej Duda mówi, że bardzo by chciał, żeby w Polsce coś takiego było. Co to oznacza, gdyby było? Jak by wyglądała wtedy sytuacja mm, polityczna?
Myślę, że doprowadziłoby to do jeszcze głębszego kryzysu w relacjach, znaczy jeśli można w ogóle mówić o czymś takim jak relacje polsko-rosyjskie na obecnym etapie, ale na pewno byłaby to forma prowokacja w stosunku do Moskwy i tak by została odebrana. Ja uczyniłem taką analogię na swoim Iksie wczoraj, gdzie napisałem, że Fidel Castro też swego czasu myślał, że sowieckie głowice nuklearne na wyspie będą formą odstraszania wobec Stanów Zjednoczonych. Okazało się, że doprowadziło się, doprowadziło to do kryzysu kubańskiego w październiku sześćdziesiątego drugiego roku i mało nie doprowadziło również do wybuchu trzeciej wojny światowej. Oczywiście możemy tutaj odnotować pewien kontekst historyczny, że Sowieci umieścili te rakiety na terenie Kuby po tym, jak uprzednio Amerykanie umieścili swoje rakiety średniego zasięgu na terenie Turcji. Natomiast nie zmienia to faktu, że dla Fidela Castro była to sytuacja win-win, ponieważ uważał, że wzmacnia swój potencjał odstraszania w stosunku do Stanów Zjednoczonych, które już wielokrotnie próbowały go odstrzelić i doprowadzić do zmiany reżimu na terenie Kuby. Jak to się skończyło, wszyscy wiemy. Otóż decyzje w tej materii zostały podjęte ponad głową Kuby, bez udziału Kubańczyków. De facto były to decyzje dwóch mocarstw, Moskwy i Waszyngtonu. I w tym przypadku byłoby prawdopodobnie tak samo z tym, że my podnieślibyśmy tego typu no, ogromne koszty z tego tytułu, tak? Jednak na szczęście, ze względu na to, że są to głowice nuklearne amerykańskie, do takiej sytuacji w stu procentach nie dojdzie. Przynajmniej nie za tej administracji, znaczy generalnie nawet za poprzedniej, gdy już były takie, że tak powiem, przebąkiwania na ten temat, To odpowiedzi były jednoznaczne, że nie będzie żadnych amerykańskich głowic nuklearnych na terenie Polski. Zresztą bodajże wczoraj wiceprezydent Vance w odniesieniu konkretnie do tej propozycji prezydenta Dudy wyrażonej na łamach Financial Times powiedział, że absolutnie nie wyobraża sobie sytuacji, żeby prezydent Trump zgadzał się na przesunięcie amerykańskich głowic nuklearnych bliżej Rosji. Tak? Doprowadziłoby to do niesamowitego kryzysu, no i do sytuacji, gdzie my znaleźlibyśmy się na samym celowniku pierwszym, można by powiedzieć, ostrzale rosyjskich rakiet średniego zasięgu, zasięgu z głowicami nuklearnymi. Nie wiem, skąd bierze się taka, taka szalona myśl w głowach niektórych polskich notabli, szczególnie głowy państwa, który powinien jednak zweryfikować i przemyśleć pewne sprawy, zanim wypowie się dla tak znaczącego medium, jakim jest Financial Times. Powiedział to, co powiedział. Co ciekawe, warto odnotować też, że prezydent Duda zaznaczył, że ta propozycja została przedstawiona generałowi Keithowi Kelloggowi, który przybywał niedawno w Polsce, który, jak wiemy, był specjalnym wysłannikiem Trumpa do spraw negocjacji między Rosją a Stanami Zjednoczonymi w kwestii ukraińskiej. Okazuje się, że Keith Kellogg już nie jest negocjatorem w tej kwestii, jak został zmarginalizowany przez samego Trumpa, jeśli nie odsunięty od samego, od swojej misji prowadzenia tychże negocjacji. Że nie dość, że prezydent Duda rozmawiał z kimś już kompletnie nieistotnym w tej materii, to jeszcze mimo wszystko popisał się, no inaczej tego się nie da nazwać, no popisał się głupotą po prostu.
Panie doktorze, co w tym momencie wiemy o mm, rozmowach między Stanami Zjednoczonymi a Federacją Rosyjską? E, czy możemy już coś powiedzieć, co się wykluwa na horyzoncie?
Wiemy, że wczoraj przyleciał do Moskwy de facto ten prawdziwy specjalny wysłannik do prowadzenia tych wstępnych rozmów z Rosją, Steve Witkoff, który już trzeci raz spotkał się z Rosjanami. Przypomnę, w lutym spotkał się na dwugodzinnej rozmowie z Władimirem Putinem, po której wrócił do Stanów Zjednoczonych z więźniem amerykańskim, który był przytrzymywany przez dłuższy czas, przez kilka lat zresztą, w Rosji. Następnie spotkał się w ramach szerszej delegacji w Rijadzie kilka tygodni wstecz i wczoraj przyleciał do Moskwy, aby porozmawiać z Władimirem Putinem tuż po tej konferencji Władimira Putina, w której odniósł się on do propozycji zawieszenia broni na trzydzieści dni. Putin przedstawił jakby szereg pytań, stwierdzając, że owszem, Rosjanie zgadzają się co do zasady na zawieszenie broni, tylko jak mają wyglądać parametry tego zawieszenia broni, tak? Mianowicie chodzi o to, że z punktu widzenia rosyjskiego to zawieszenie broni będzie kompletnie pozbawione sensu, jeśli po tych trzydziestu dniach ma wrócić pełną, że tak powiem, pełnoprawna wojna, tak? Czy konflikt zbrojny między Rosją a Ukrainą. Poza tym zadał istotne pytanie na temat mechanizmu weryfikacji. Na przykład to będzie monitorował sytuację na granicy, która liczy ponad dwa tysiące kilometrów, że dana strona na przykład złamała zawieszenie broni. Kto będzie za to brał odpowiedzialność, kto będzie weryfikował, kto będzie monitorował. To są wszystko zasadne pytania.
I tuż po tej konferencji prasowej, gdzie Putin odniósł się po raz pierwszy do tej propozycji amerykańsko-ukraińskiej na temat tego trzydziestodniowego zawieszenia broni, spotkał się właśnie ze Steve'em Witkoffem. Rozmowa trwała do pierwszej nad ranem, jeśli się, jeśli dobrze pamiętam. I już dzisiaj doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Trumpa powiedział, że wyraża ostrożny optymizm na temat tych rozmów, czyli że są jakieś pozytywy, które z nich wyniknęły. Co ciekawe, Andriy Jermak, który był w tej delegacji ukraińskiej w Rijadzie przedwczoraj, bliski doradca Zełenskiego, powiedział, że Ukraina ma jakby swoje czerwone linie i czerwonymi liniami są, że Rosja nie będzie miała żadnego weta na temat przystąpienia Ukrainy do organizacji międzynarodowych i znaczy tutaj takich jak Unia Europejska i NATO, a wiemy, że Rosja nie ma nic przeciwko temu, żeby Ukraina wstąpiła do Unii Europejskiej, sprzeciwia się tylko wstąpieniu do NATO i po drugie, że nie będzie żadnych koncesji terytorialnych. Podczas gdy Trump już powiedział, że są toczone rozmowy na temat tego, ile ziemi Ukraina będzie musiała oddać Rosjanom. Więc widzimy tutaj sprzeczne sygnały i to, co wydawało się jeszcze przedwczoraj, że Putin jakby doprowadzi do sytuacji, gdzie odrzuci tę propozycję, że on będzie uznany za tego głównego podżegacza wojennego, że miałeś okazję, odrzuciłeś propozycję pokojową, okazuje się, że nie, że <laughs> odwrócił sytuację bardzo szybko, zadając kilka zasadnych pytań, które teraz będą, wszystko wskazuje na to, badane przez stronę amerykańską, będą podstawą do następnych rozmów na wysokim szczeblu rosyjsko-amerykańskich i okazuje się, że jak na dzień dzisiejszy, to Ukraińcy są tymi, którzy będą tym hamulcowym w stosunku do tych rozmów pokojowych prowadzących do tego zawieszenia broni. Co więcej, warto jeszcze zaznaczyć, panie redaktorze, że dzisiaj odbyła, odbyło się posiedzenie Rosyjskiej Rady Bezpieczeństwa Narodowego i już wiemy z informacji, które zostały przekazane przez samego Władimira Putina, że warunkiem wstrzymania działań wojennych przez stronę rosyjską jest poddanie się całego kontyngentu obecnie znajdującego się na terytorium obwodu kurskiego ukraińskiego, że jeśli ci żołnierze Ukraińcy poddadzą się, złożą broń, wtedy będą traktowani w sposób humanitarny. Natomiast Miedwiediew powiedział, że oczywiście jeśli się nie poddadzą, to wszyscy zostaną po prostu zabici. Więc Rosjanie przedstawili swoje warunki, wiemy, jakie są ogólne parametry amerykańskie. Tak naprawdę teraz czekamy na to, co, jak, jak do tego ustosunkują się Ukraińcy. Natomiast faktem jest, że ostatecznym decydującym jest w tym momencie Donald Trump, bo to on może decydować o tym, jak długo Ukraina z danymi wywiadowczymi oraz z dostawami broni ze Stanów Zjednoczonych może jeszcze walczyć.
Cała ta sytuacja, jak patrzę po polskich mediach, a i zachodnich, wygląda następująco, panie doktorze. Trump i Putin chcą się dogadać w sprawie pokoju na Ukrainie. A ci, którzy chcą wojny, To Europa. Non-stop nie ma mowy o, o, o pokoju, a jeśli się mówi o pokojowych negocjacjach między Waszyngtonem a Moskwą, to mówi się w kontekście nie udały się, albo ten jest za słaby, albo ten nie chce. Wszystko wytwarza się taką atmosferę, żeby to się nie udało i nawet powiem więcej, żeby ta wojna trwała nadal. O co chodzi? Dlaczego Zachód jest tym, którzy prą do wojny, chociaż nie mają absolutnie żadnych argumentów, by tę wojnę zacząć, prowadzić, nawet się dobrze bronić przed Rosją?
Myślę, że to jest związane jakby z dwiema kwestiami. Pierwsza kwestia to jest taka, że rusofobia wielu notabli z Unii Europejskiej osiągnęła poziomy wręcz absurdalne, tak? Czyli to dążenie do tego, żeby zadać Rosji, jak to się modnie do niedawna mówiło, strategicznej porażki, jest warunkiem sine qua non ich istnienia politycznego, tak? A to się wiąże jakby z drugą kwestią, mianowicie taką, że tyle zainwestowano propagandy, własnego honoru, kapitału moralnego, pieniędzy, czyli kapitału fizycznego, tych zbrojeń, które dotarły na Ukrainę, że gdyby ta wojna okazała się porażką dla Unii Europejskiej, to mielibyśmy do czynienia prawdopodobnie no, z katastrofą i upadającymi kolejno rządami tychże państw, które bardzo żarliwie propagowały tę wojnę, do których oczywiście należy zarówno poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości, jak i obecny rząd Koalicji Obywatelskiej w Polsce. Widzimy, co się dzieje na terenie Rumunii. George, Călin Georgescu został anulowany de facto jako kandydat. Wiemy, że był przeciwnikiem wykorzystywania Rumunii jako, można by powiedzieć, państwa frontowego, jako taki hub logistyczny do dalszego wspierania Ukrainy w wojnie z Rosją. Georgescu był całkowitym przeciwnikiem takiej utylizacji swojego kraju i całkiem słusznie. Widzimy też oczywiście te mniejsze kraje, które stawiają opór w sposób racjonalny, czyli Słowacja pod rządami Roberta Fico oraz Węgry pod Viktorem Orbanem. Natomiast jakby oś, jądro Unii Europejskiej na czele z Francją, Niemcami są oczywiście całkowicie po stronie wojny. Premier Danii kilka dni <laughs> temu powiedziała, że pokój byłby zły dla Ukrainy, tak? A jak relacjonował w poniedziałek Siergiej Ławrow w rozmowie z amerykańskimi blogerami, przywołał wypowiedź szefa niemieckiego wywiadu, Bende bodajże, który powiedział, że dla Ukrainy byłoby dobrze, gdyby ta wojna trwała przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Więc no, ciężko inaczej to określić jak ciężką chorobę na Rosję, ale z drugiej strony ci ludzie zdają sobie z tego sprawę, że jeśli ta cała ich narracja na temat przyczyn tej wojny i budowania tej propagandy, że Rosja jest słaba, że Putin jest na krawędzi śmierci, że tylko wystarczy jeszcze kilka czołgów, jeszcze kilka myśliwców i parę miliardów euro wygrać i Ukraina wygra tę wojnę, to okaże się kompletną farsą. To ci ludzie będą mieli, jak to mówi się w takim słynnym powiedzeniu anglosaskim, będą mieli po prostu jajo na twarzy, tak? Zresztą niektórzy już mają, się skompromitowali do takiego stopnia. I przede wszystkim sprowadza się to, to do tego, o czym wspomniałem podczas ostatniej rozmowy z panem redaktorem, że ci ludzie widzą wojnę w sposób wirtualny, tak? Dla nich wojna to są wpisy na X-ie, to jest budowanie, można powiedzieć, moralnej presji, moralnego wsparcia dla Ukrainy, Stand with Ukraine, te wszystkie ukraińskie flagi. Oni zdają sobie z tego sprawę, czym jest prawdziwa wojna, jakim jest horrorem, zarówno dla tych ukraińskich żołnierzy e, oraz dla rosyjskich żołnierzy, ogólnie dla normalnego człowieka, że wojna jest horrorem, prawda? Oni są tak, żyją w takim inkubatorze własnej propagandy, że dla nich to jest po prostu jedna wielka gra. Podczas gdy prezydent Stanów Zjednoczonych mówi, że jemu przede wszystkim zależy na tym, żeby ludzie przestali ginąć. I co do zasady Władimir Putin się z tym wydaje się zgadzać. Pytanie jest tylko, jakie mają być parametry wstrzymania tych działań wojennych, aby to zawieszenie broni trzydziestodniowe nie było kolejną farsą, jakim było porozumienie Mińsk jeden i Mińsk dwa, a Rosjanie mają bardzo dobrą pamięć i są bardzo wyczuleni na tego typu zagrywki.
No dobrze, bo tak rozmawiamy o tym Zachodzie. Jak słucham takich kwestii związanych na przykład, co się dzieje w Kanadzie, no Justin Trudeau odchodzi, ale zastępuje albo będzie go zastępował kolejny globalista, kolejny, kolejny bankster, powiedziałbym nawet jeszcze gorszy. Słyszę taką historię, że Kanada, która też nie ma żadnych militarnych argumentów, wycofuje czy banuje Teslę Elona Muska, który, jak dobrze wiemy, jest teraz prawą ręką Donalda Trumpa, który robi czystki, który przede wszystkim pokazuje i, i chyba fajnie, i chyba dobrze, ogromną skalę korupcji w rządzie amerykańskim na przestrzeni ostatnich dekad, bym nawet powiedział. W co grają globaliści? Czy są dalej w szoku i po prostu zwyczajnie nie wiedzą, co zrobić? Czy to, czy podnoszą głowę i mówią, dobra, stajemy do walki?
Ja myślę, że jeśli można mówić o jakimś, powiedzmy, mordorze globalizmu obecnie, to on zdecydowanie znajduje się w Brukseli i w Berlinie. Natomiast Kanada w jakiejś mierze jest pewnym północnoamerykańskim <laughs> przedłużeniem Unii Europejskiej. Zresztą kilka dni wstecz była minister spraw zagranicznych i wicepremier Kanady, pochodząca nomen omen z bardzo, że tak powiem, zacnej linii banderowców, <laughs> niejaka pani Chrystia Freeland, zaapelowała do sojuszników z Europy oraz do Wielkiej Brytanii, żeby wraz z Kanadą stworzyli klub nuklearny, w domyśle skierowany przeciwko Stanom Zjednoczonym. Tak? Oczywiście Chrystia Freeland nie wygrała wyścigu o przywództwo w Partii Liberalnej w Kanadzie, wygrał ją niejaki pan Carney, natomiast faktem jest, że to obłąkanie <laughs> ideologiczne, rusofobiczne, które jest widoczne w Europie, jest dokładnie odzwierciedlane również wśród kanadyjskich elit politycznych i to zarówno po stronie liberalnej, jak i pseudokonserwatywnej, ponieważ przywódca kanadyjskich konserwatystów Pierre Poilievre ma praktycznie dokładnie takie samo podejście do Ukrainy jak Justin Trudeau. Jedyną partią opozycyjną w Kanadzie, która mówi racjonalnie na temat polityki zagranicznej, a w szczególności kwestii ukraińskiej, to jest People's Party of Canada, prowadzona przez byłego wiceministra spraw zagranicznych Maxima Berniera. Natomiast no oczywiście tak samo jak Calin Georgescu w Rumunii, tak samo P P C w Kanadzie jest partią marginalizowaną i bardzo mocno muszą się starać o to, żeby rejestrować chociażby listy wyborcze, czy mieć jakąkolwiek obecność w mediach. Więc Kanada, można by powiedzieć, że jest, jest, jest przedłużeniem tego samego rodzaju globalizmu, jaki widzimy w Europie. Tak? Niektórzy powiedzieli, że powinni teoretycznie stać bliżej Stanów Zjednoczonych, bo są na kontynencie północnoamerykańskim, ale widzimy tutaj kompletną europeizację ich podejścia do kwestii ukraińskiej. Tak? Partia Liberalna w Kanadzie obrała sobie teraz za wroga Donalda Trumpa. Trwa cały czas ta wojna cłowa między, czy wojna handlowa, bardziej precyzyjnie mówiąc, między Stanami Zjednoczonymi a Kanadą. To, kto ją wygra, to jest jeszcze kwestia otwarta. Trump oczywiście podbija stawkę, bo mówi co chwilę, że Kanada byłaby w o wiele lepszej sytuacji, gdyby stała się pięćdziesiątym pierwszym stanem. Więc trudno jakby sympatyzować z Ottawą w obliczu ich nieracjonalnej, chorej wręcz polityki, jaką realizowali w ostatnich latach i to nie tylko na niwie polityki zagranicznej, ale na niwie wewnętrznej, bo wspomnę tylko o tym, co się działo za czasów tak zwanej covidiozy w Kanadzie. Natomiast gdy idzie o politykę zagraniczną, a w szczególności o politykę vis-a-vis Ukrainy, to tutaj naprawdę osiągnęliśmy wyżyny głupoty i ignorancji, gdy idzie o Kanadę. Ja przypomnę zresztą, że to w Kanadzie właśnie były S S-man, pan Hunka był oklaskiwany podczas przyjęcia Zełenskiego w kanadyjskim parlamencie. Więc do takiego stopnia, do takiej sytuacji doprowadziły bardzo silne niestety wpływy lobby banderowsko-ukraińskiego w Kanadzie.
No jest to naprawdę dla mnie niesamowite. Wszyscy, którzy Polacy, wielu Polaków, którzy mieszka w Kanadzie albo uciekają z Kanady, albo mówią, że są absolutnie nie, dla nich jest to coś niespotykanego, albo nie mogą uwierzyć w to, co się stało z tym krajem, bo pamiętają, gdy przyjeżdżali trzydzieści czterdzieści lat temu do Kanady, że to była kraina wolności, a teraz mamy tutaj jeden z ważniejszych przyczółków globalistów.
No mogę potwierdzić, panie redaktorze, ja sam mieszkałem piętnaście lat w Kanadzie i faktycznie kiedyś się mówiło, że już na początku lat dziewięćdziesiątych, że zwracano uwagę, jak ktoś nowy przybył do Kanady, że po co ty zamykasz okna na noc w Kana- po co ty zamykasz okna na noc w aucie na otwartym parkingu, przecież nikt tutaj niczego ci nie ukradnie. I tak było przez no, krótki czas, dopóki granice nie zostały jeszcze szerzej otwarte na imigrację, na imigrację imigrantów z trzeciego świata, w szczególności z Azji Południowo-Wschodniej, ale nie tylko. Więc niestety obecna Kanada to jest, można by powiedzieć, taki konglomerat regionalizmów, ponieważ widzimy, że na przykład już w prowincji Alberta bardzo silnie rozwija się ruch separatystyczny, mający na celu najpierw odłączenie się od Kanady i stanie się niepodległym bytem politycznym, ale wszyscy rozumieją, że w nieodległej przyszłości mają dołączyć do Stanów Zjednoczonych. Tak? Z kolei mamy bardzo mocny separatyzm w Quebecu, tak? Który jest takim quebecowskim, świeckim nacjonalizmem, kompletnie odartym z jakiegokolwiek odniesienia do religii katolickiej. Natomiast trzeba przyznać, że jest to nacjonalizm mimo wszystko, który też pojawiają się informacje na temat trzeciego referendum, które miałoby ostatecznie zdecydować o tym, że Quebec też odłączy się od Kanady. Więc jest to kraj licznych, że tak powiem, komplikacji, ale teraz paradoksalnie zespolony przez swojego głównego wroga, który zamieszkuje Biały Dom w Waszyngtonie.
No to jest dla mnie <laughs> też niepojęte. Przecież wszyscy wiedzą, że jeśli... Myślę, że jak Trump mm, upora się z wewnętrznymi problemami, tymi najważniejszymi Stanów Zjednoczonych, no to zacznie po prostu brać się za tych, którzy rzeczywiście zachowują się absolutnie irracjonalnie. Kanada jest jednym z nich. Dobrze, Unia Europejska, no to mówi pan doktor o, i musimy to skomentować, bo to, to, to wcale nie jest teoria spiskowa, to są już fakty. Do, pani von der Leyen zapowiada, że na zbrojenia można znaleźć fundusze. I wiecie, co to będą, jakie fundusze? I tutaj, panie doktorze, nie wiem, czy ma pan na przykład swoje oszczędności w bankach europejskich, to proponuję gdzieś się przenieść, ponieważ pani von der Leyen zaproponowała, że jeśli idąc za przykładem z historii, czyli przykładem trzeciej Rzeszy, jak to zrobił Adolf Hitler, gdy zbroił trzecią Rzeszę po dojściu do władzy, zbroił Niemcy po prostu, zabierał oszczędności skąd zwykłym ludziom. I taki pomysł właśnie pani von der Leyen wyłuszczyła gawiedzi, że tak powiem, i stwierdziła, że możemy sięgnąć po wasze oszczędności finansowe. Co pan na to?
No ja myślę, że ciężko będzie niektórym Europejczykom zaakceptować upadek ich państw dobrobytu, szczególnie mowa tutaj o państwach takich jak Niemcy chociażby, czy państwa skandynawskie. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy pani von der Leyen nie zdaje sobie sprawy z tego, jak bardzo szybko I historia o tym mówi wielokrotnie, takie sztuczne podmioty quasi-imperialne jak Unia Europejska upadały. Związek Radziecki jest tego najświeższym przykładem. Więc jej wiara w to, że Unia Europejska wykrzesi z siebie jakieś zdolności masowego programu zbrojenia, moim zdaniem to są tylko i wyłącznie fantazje jej chorego mózgu. Na szczęście ja głęboko w to wierzę, że głównym katalizatorem upadku tych liberalnych, globalistycznych elit w Unii Europejskiej będzie przede wszystkim porozumienie, strategiczne porozumienie rosyjsko-amerykańskie, przy okazji kończące wojnę na Ukrainie i pozwolenie Trumpowi, tak jak pan redaktor powiedział, skupić się na tych prawdziwych wrogach Stanów Zjednoczonych, a powiedzmy sobie szczerze, Unia Europejska w obecnym formacie jest wrogiem Stanów Zjednoczonych, ponieważ wykorzystując protekcję Stanów Zjednoczonych chce prowadzić, prowadziła swoją chorą politykę w stosunku do Federacji Rosyjskiej, podczas gdy był to naturalny partner dla Unii Europejskiej, gospodarczej i w wielu innych dziedzinach. Oraz jest to po prostu drenaż pieniędzy zwyczajnie dla Stanów Zjednoczonych, a biorąc pod uwagę, że w takim ogólnym rozrachunku Stany Zjednoczone przynajmniej wyhamowały wojnę kulturową w jakimś stopniu, tak? Może nie na wszystkich frontach, no ale widzimy, że te najbardziej skrajne, najbardziej radykalne posunięcia, no fakt, że rewolucyjnym ruchem ze strony Donalda Trumpa jest to, że w amerykańskich paszportach już będą tylko i wyłącznie miejsca na dwie płcie, jest czymś, co przeraziło Unię Europejską, tak? Więc samo to w sobie powoduje, że niektórzy mają no, reakcje maniakalne na to, co robi Trump. I Unia Europejska pozostaje skansenem takiego późnego liberalizmu, takich dewiacji jak łazienki ogólnopłciowe, że tak powiem, i nie tylko. I Europa pozostanie z tym sama po prostu, a prędzej czy później, no ze względu na to, że nie istnieje czegoś takiego jak próżnia ideologiczna, a wierzę, że jest jeszcze krytyczna masa w Unii Europejskiej ludów i narodów, obywateli, którzy chcą obrać kompletnie inny kierunek zarówno w polityce wewnętrznej, jak i polityce zagranicznej. To, co dzisiaj mówi Ursula von der Leyen, moim zdaniem nie ma absolutnie żadnego znaczenia i jest przejawem tego, o czym wspomniałem w poprzedniej wypowiedzi, wojny wirtualnej, wojny na pozerstwo, wojny na mocne słowa, z której absolutnie nic nie wynika. Jeśli Unia Europejska myśli, że, myśli, że dozbroi się do takiego poziomu, żeby stawić jakąkolwiek konkurencję, realną konkurencję, nie tylko liczebną, ale technologiczną wobec Rosji czy Chin, no to jest pewien most z San Francisco, który mogę Państwu sprzedać. To jest tyle warte.
<laughs> Dobrze, ostatnie pytanie. Panie doktorze, czy częścią porozumienia między U S A a Rosją będzie odejście w jakiejkolwiek formie pana Żeleńskiego?
Ja myślę, że siłą rzeczy tak. Znamiennym było to, że nie było Zełenskiego podczas tych przedwczorajszych negocjacji Ukraińców ze stroną amerykańską. Jeśli uwierzyć temu, co powiedział Łukaszenka, bodajże dzisiaj albo wczoraj, ponieważ on się spotkał z Putinem w Moskwie, Łukaszenka powiedział, że otrzymał informację, że ukraińscy politycy od jakiegoś czasu rozmawiają z Rosjanami. Jeśli to jest prawda, to oznacza, że dni Zełenskiego są policzone, co w jakiejś mierze by też tłumaczyło jego niechęć do prowadzenia jakichkolwiek negocjacji pokojowych z Rosjanami, ponieważ wie, że to tylko przypieczętuje jego koniec. Natomiast niezależnie od tego, co powiedział Łukaszenka, nie wyobrażam sobie scenariusza, gdzie dochodzi do wstrzymania działań wojennych i zaczynają się poważne rozmowy na temat przyszłości Ukrainy i tych terenów, w których Rosja przejęła czy anektowała, z udziałem Wołodymyra Zełenskiego. Nie widzę tego absolutnie.
No, będzie ciekawie, będziemy się temu przyglądać. Doktor Michał Krupa był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo panu redaktorowi, dziękuję państwu.
Ja również dziękuję Państwu za uwagę i za subskrypcję. A dla tych, którzy nie zasubskrybowali kanału, zachęcam, by to zrobić. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania, komentowania tego materiału. Zachęcam również do wsparcia finansowego. Wszystkie linki w opisie tego materiału. Dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. Do widzenia.